Witam Państwa. Spotykamy się dzisiaj w gabinecie profesora Jakuba Lewickiego, pełniącego od około pięciu lat funkcję Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Ja nazywam się Grzegorz Mika i jestem architektem i warszawianistą i dzisiaj rozmawiać będę z panem profesorem na temat zabytków w Warszawie. Dzień dobry. Chciałbym na wstępie zadać panu kilka pytań związanych z tematyką konserwacji zabytków w Warszawie, gdyż od pięciu lat pełni pan funkcję, która zobowiązuje pana do opieki nad tym naszym dziedzictwem. Stąd też chciałbym na wstępie pana zapytać, czy właśnie z perspektywy tych pięciu lat pańskiej pracy na tym stanowisku są sprawy bądź też sprawa, które uznałby pan za największy sukces swojego biura podczas tej pięcioletniej kadencji?
Chciałbym powiedzieć parę słów na temat pięciu lat mojej działalności jako Mazowieckiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Kiedy zostawałem konserwatorem wojewódzkim, zupełnie nie spodziewałem się wyzwań, które będą mnie czekały. Nie spodziewałem się takiego nawału spraw, nie spodziewałem się przejęcia Warszawy i znajdujących się tutaj zabytków. Nie spodziewałem się wielu wyzwań, jakie potem nastąpiły, przede wszystkim ogromnego boomu inwestycyjnego. Boomu, który nieprawdopodobnie się rozpędza i co wpływa także na jakość działania Urzędu Konserwatorskiego. Z tej perspektywy za największy swój sukces uważam rozszerzenie zakresu ochrony na bardzo wiele nowych zabytków. Przez te pięć lat udało mi się wpisać do rejestru kilkaset nowych zabytków, co spowodowało, że Mazowsze stało się drugim województwem w Polsce pod względem liczby zabytków po województwie dolnośląskim, a praktycznie de facto sądzimy, że już prawie jesteśmy na czele liczby zabytków w Polsce. To rzeczywiście był duży sukces, szczególnie wobec blokowania przez lata różnych wpisów, ochrony różnych obiektów, czego nie zawsze byłem w stanie zrozumieć. Z bardzo licznych obiektów chronionych mogę wspomnieć budynek każdemu z Państwa doskonale znany. To jest Dworzec Centralny w Warszawie, co uważam za jeden z swoich największych sukcesów przez pięć lat.
Chcę jednoznacznie stwierdzić, że gdyby nie ten wpis, dworca centralnego w obecnej formie by nie było, zostałby gruntownie przebudowany albo nawet częściowo rozebrany, co radykalnie zmieniło myślenie o centrum Warszawy, jak i o samym budynku dworca centralnego. To też jest obiekt, który zmienił myślenie o konserwacji zabytków z drugiej połowy dwudziestego wieku w Polsce, bo teraz zajmujemy się nadzorem nad remontami i konserwacją wystroju dworca pochodzącego z czasów jego powstania, a więc okładziny kamienne, lastrika, różne architektoniczne detale, o czym jeszcze kilkanaście lat temu w zasadzie nikt by nie przypuszczał, że są to elementy godne ochrony.